Oli Bajki.
Dawno, dawno temu było sobie królestwo, w którym rządził mądry i sprawiedliwy władca. Miał on córkę, jedynaczkę, która była tak piękna, że nawet słońce, które zaglądało do jej komnaty, nie mogło się nadziwić jej urodzie. Młodziutka królewna czuła się bardzo samotna, bo każdy starający się o jej rękę książę był onieśmielony jej urodą. Witam, czy książę również przybył poznać piękną księżniczkę? Tak, chociaż tak cudowna panna jak ona zapewne mnie nie zechce. Nie jestem zbyt urodziwy, ani tym bardziej idealny. Masz rację, ja też nie grzeszę urodą i mnie zapewne też odrzuci. Lepiej wrócę do domu i poszukam innej księżniczki na wydaniu. Masz rację, ja też poszukam innej pani mego serca, takiej, żebym był jej godzien. I zrezygnowani książęta wyruszyli szukać szczęścia w innych królestwach. Moja córko, kolejni kandydaci do twej ręki nawet nie zdecydowali się wejść do zamku. Ach, ojcze, i cóż ja mam na to poradzić? Może kiedyś uda mi się spotkać kogoś, kto odważy się wejść i poprosić o moją rękę. Też mam taką nadzieję. Ja również, ojcze. A teraz wybacz, ale chciałabym się udać na swój codzienny spacer po lesie. Poczekaj, kochanie. Z okazji tego, że dziś są twoje urodziny, proszę, chciałbym umilić ci spacer, dlatego przyjmij tę czarodziejską kulę, w której będziesz mogła zobaczyć rzeczy, o jakich nawet nie śniłaś. Och, dziękuję, ojcze, zabiorę ją z sobą na spacer. Przepiękna ta kula. Och, jak pięknie widać galaktyki i konstelacje gwiazd. Jestem zauroczona. Jejku, jak bolą mnie stopy. Musiałam odejść daleko od zamku. No nic, siądę tutaj blisko koło tej sadzawki i jeszcze pooglądam sobie świat zamknięty w szklanej kuli. Ojej, moja kula! Co ja teraz zrobię? O nie! <laughs> Rabbit, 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 rabbit. Ojejku, co się stało, królewno? Twój płacz jest taki smutny, że nawet i kamień by się wzruszył. Rabbit, rabbit. Kto? Kto to mówi? Och, to ty, żabo? Płaczę, bo przydarzyło mi się straszne nieszczęście. Moja kula, którą dostałam od tatusia na urodziny, wpadła mi tutaj do tej sadzawki i nie będę mogła jej odzyskać. Rabbit, rabbit, ja mogę ci pomóc, kom, kom, rabbit. Naprawdę? Mogłabyś to zrobić, żabko? Rabbit, rabbit. Tak, jeśli obiecasz, że spełnisz moje życzenie, rabbit, rabbit, to ja zwrócę ci twoją kulę, rabbit, rabbit. Och, a co byś za to, żabko, chciała? Mogę ci dać złoto, perły, suknię albo nawet swoją złotą koronę. Rabbit, rabbit, nie chcę złota, rabbit. Uczyń mnie swoją przyjaciółką, rabbit. Pozwól mi razem z tobą jeść, rabbit, a także spać w twoim łóżku, rabbit. To przyniosę ci twoją kulę, rabbit, rabbit. Co? Hmm, no dobrze, obiecuję. Rabbit, rabbit, rabbit. Proszę, księżniczko, rabbit, rabbit. Och, dziękuję. Dziękuję, udało ci się. Rabbit, rabbit, zaczekaj, rabbit. Nie uciekaj, dałaś słowo, rabbit, rabbit, że zostanę twoją przyjaciółką, rabbit, rabbit. Stój, księżniczko, kom, kom, rabbit. Ale mi się udało. Ta żaba nigdy mnie nie dogoni. Co ona sobie myślała? Żaba? Moją przyjaciółką? Przecież to jest obślizgłe i paskudne zwierzę. Tatusiu, już jestem. O, i jak minął ci dzień, moja droga córko? O, to naprawdę daleko zaszłaś. Dobrze, że udało ci się wrócić na kolację. Tak, starałam się bardzo szybko wrócić.
A któż to puka do drzwi zamku? Straże, proszę wpuścić gościa do zamku. Rabbit, rabbit, rabbit. A któż to? Żaba?
Tak, królu, jestem żabą, a twoja córka, Rabbit, obiecała mi, że zostanie moją przyjaciółką. Rabbit, rabbit.
Ale, ale ojcze, ja, ja zgubiłam kulę i ona, co prawda ją dla mnie odzyskała, ale... Córko, czy ty złożyłaś obietnicę tej żabie? Tak, ale ja chciałam odzyskać tylko moją kulę, a nie przyjaźnić się z obślizgłą żabą. Nie ma rady, córko. Obietnic należy dotrzymywać. Bardzo proszę o przyniesienie zastawy dla żaby. Zje z nami kolację.
Rabbit, rabbit, dziękuję, królu, ale jesteśmy przyjaciółkami. Rabbit, rabbit, więc zjemy razem z jednego talerzyka. Rabbit, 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 rabbit.
Ja, ja straciłam apetyt, ale ty, żabo, jedz śmiało.
Dziękuję, rabbit. Bardzo się najadłam, rabbit, rabbit. Dziękuję królu za miłą gościnę, rabbit, i pyszną strawę, rabbit, rabbit. A teraz, księżniczko, czuję się bardzo zmęczona, rabbit, rabbit. Odnieś mnie do swojej komnaty, rabbit, rabbit. Proszę i pościel dla nas swoje łóżko, rabbit, rabbit. Będziemy spały razem jak przyjaciółki, rabbit.
O nie, co to, to nie. Nie będę spała z obślizgłą żabą. Ojcze, proszę, zrób coś. Cicho, co to za fochy i dąsy? Złożyłaś żabie obietnicę, a obietnic się nie łamie. Proszę więc spełnij jej prośbę i zabierz ją do łóżka w swojej komnacie. Och, ja nieszczęśliwa! Chciałam tylko odzyskać swoją kulę. A ty, ty wstrętna żabo, to wykorzystałaś.
Proszę, tu, tu będziesz spać. W moim łóżku, na poduszce obok. Dobranoc, żabo.
Dobranoc, moja przyjaciółka. Rabbit, rabbit.
Twoje niedoczekanie. Nie będę przyjaźnić się z paskudną żabą.
Rabbit, rabbit, kom, kom. Rabbit, rabbit, kom, kom.
Co to za hałasy? Ach, ty wstrętna, głupia żabo! Co mam jeszcze znosić w zamian za odzyskanie jednej, jedynej małej kuli, co?
Obiecałaś być moją przyjaciółką, rabbit, rabbit.
Ale to, czego ode mnie oczekujesz, to jest zbyt wiele. Mam, ja mam cię dość, ty głupia żabo, a masz! O nie! Co ja zrobiłam? Żabko, żabeczko, przepraszam, wybacz mi. Proszę, nie umieraj. Co ja uczyniłam? Miałam być twoją przyjaciółką, a tylko cię zraniłam. Zły ze mnie człowiek. Proszę, nie odchodź. Tak naprawdę ty byłaś, byłaś jedyną moją przyjaciółką, a ja nie potrafiłam cię docenić. Proszę, wróć. Mua. Co? Co się stało? Kim, kim ty jesteś?
Księżniczko, dziękuję, dziękuję, uratowałaś mnie.
Ale, ale panie, gdzie, gdzie jest żabka, moja przyjaciółka?
To ja, księżniczko. Zły czarnoksiężnik zaczarował mnie w paskudną ropuchę za karę za to, że nie potrafiłem docenić prawdziwej przyjaźni i troski, bo interesował mnie tylko wygląd. Ale twoje słowa, że żaba była twoją jedyną przyjaciółką i twój żal oraz pocałunek zdjęły ze mnie zaklęcie.
Ojej, ale co teraz, książę? Czy, czy ty wrócisz do swojego królestwa?
Księżniczko, od kiedy cię ujrzałem tam przy sadzawce, pokochałem cię całym sercem. A gdy zobaczyłem, że żałujesz skrzywdzenia żabki, wiedziałem, że dobrze wybrałem. Księżniczko, czy przyjmiesz moje oświadczyny i uczynisz mnie najszczęśliwszym człowiekiem na świecie?
Och, książę, tak, wyjdę za ciebie, a ta kula...
którą dla mnie odzyskałeś jako żabka, jest dla ciebie, proszę.
Moja droga księżniczko, ta kula będzie symbolem naszej miłości, który nas połączył. Księżniczka i książę wkrótce się pobrali, a lud w królestwie wiwatował na ich cześć.
Od tego dnia żyli długo i szczęśliwie, a król ojciec od tej pory
powtarzał każdemu, kogo spotkał, że obietnic należy dotrzymywać.
Morał z tej bajki jest taki, że obietnic trzeba dotrzymywać oraz szanować innych niezależnie od ich wyglądu czy od pozycji społecznej.
Dziękujemy za oglądnięcie naszej bajki. Pa, pa!